Słuchajcie, to co dzisiaj stworzyłem, to jest po prostu kompletna abominacja, ale witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Słuchajcie, gramy dzisiaj Minecraft, ale wszystko jest po prostu randomowe. Zgrałem trzy różne datapaki, moi drodzy, na randomowe rzeczy. Przede wszystkim mamy tutaj randomowe efekty, jak widzicie, w momencie, kiedy wykopię jakiś blok, to dostaję randomowy tutaj spośród wszystkich, moi drodzy, efektów minecraftowych, także jest ciekawie. Po drugie, mamy tutaj datapack na randomowe dropy ze stone'a, moi drodzy, także będzie tutaj bardzo ciekawie, jak widzicie. Dobra, muszę sobie zrestartować efekt. Dobra, efekt teleportacji mi tutaj dało. O nie, nie mogę zrobić sobie drewna! Wait a second, słuchajcie, muszę ogarnąć, w jaki sposób miałbym sobie tutaj zrobić jakiś kilo, bo po prostu totalnie wszystko jest tutaj randomowe, jak widzicie. Na przykład z takich kwiatków mam o piston, widzicie, co to jest po prostu? Totalnie wszędzie randomowe jakieś efekty mamy. Możemy dosłownie zginąć, zginąć, kurczę, niszcząc blok w tym momencie, bo możemy dostać taki, kurczę, niefajny efekt. I no, generalnie dwa datapaki są to dapak, dapaki, d, b, datapaki od Zetiego, moi drodzy. Także zapraszam was bardzo serdecznie na jego kanał, jak mi się tutaj trzęsie. A trzeci z datapaków został zabrany chyba od Setblinga, jeśli dobrze pamiętam. Yy, ze złą wymową to już nie, nie, tutaj nie ten, yy, ale chyba od Setblinga, Setblinga właśnie został zabrany yy, ostatni z tych datapaków. Weź mi, kurczę, jakiś inny efekt daj, co? Halo. Dobra, mogę sobie niszczyć bloki na szczęście yy, i dawać konkretne tutaj efekty, moi drodzy. Dobra, wezmę sobie pochodnie. Yy, jak widzę, takie półbloki i tak dalej się nie liczą. Yy, co więcej, słuchajcie, jeśli chcielibyście taką serię może, z totalnie randomowym wszystkim tutaj, no to myślę, że możecie zostawić łapę w górę, kurczę, a ja bym nagrał kolejny odcinek wtedy. Myślę, że tak fajną liczbą, kurczę, byłoby, nie wiem, dwa tysiące łap w górę, bo myślę, że tyle jesteście w stanie dobić. Kurczę, co ja dostałem? Jakiś efekt speeda kozackiego, dobra. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę dużo tego. Niestety negatywne też są, także mogę w pewnym momencie po prostu pk, i mnie nie ma, nie? Także muszę pozbierać sobie więcej tych kwiatków. Tak póki, kurczę, nie dedam, bo z nich będę mógł zrobić drabinki. Z drabinek będzie można zrobić kolejny crafting. No niestety wszystkie craftingi są tutaj totalnie randomowe, jak widzicie. Mam tylko nadzieję, że nie dostanę efektu powolnego niszczenia. Dobra, teleportacja. Yy... No dobra, wiecie co? Oszczędzę sobie trochę więcej może drewna, bo z y, takich pieńków można zrobić sobie, kurczę, taką potrójną wersję. Ja dostałem dodatkowy H P. Te efekty są naprawdę porąbane. Czekam, aż trafię jakąś saturację czy coś, em, bo to w sumie by się mi przydało. Muszę zdobyć takie cztery logi, bo z nich będę mógł stworzyć blok kory, a to będzie spoko. Efekt delfina dostałem teraz. Teraz efekt szczęścia. W ogóle jak one długie są? Takie dosyć długie, okej. Okay. Więc teraz blok kory. Chiseled sandstone, okej, to ja bym tego nie chciał. Schody, z schodów już nic nie zrobię. Ale mogę jeszcze pozbierać to drewno w razie W sobie. Więc dobra, szybko pozbieram. Jezus, dostałem efekt trucizny, no nie. Brakuje mi jeszcze tylko jednego datapaka, moi drodzy, i będę go tutaj wgrywał w najbliższym czasie. Mianowicie datapaka na randomowe dropy z stworzeń, także też to będzie tutaj. O, efekt haste'a miałem przez chwilę. Dobra, weźmy sobie, zniszczmy, z tego mam szkło, więc oho.
Wyłącz mnie tą lewitację, proszę, dziękuję bardzo. E, I z tego zrobię sobie light concrete powder. Okej, okay, to ja tego w sumie nie potrzebuję. Mm, Co ja jeszcze mogę tutaj? Dobra, hajbele są tutaj jeszcze, kurde bele są hajbele, moi drodzy. Także wezmę sobie jeszcze hajbela tutaj. E, compressed ice, okej, okej. Ej, compressed ice też idzie przekraftować, wait a second. Dobra, mamy compressed ice? Nie, nie idzie go przekraftować, to, to ja coś pomyliłem. E, tego kwiata jeszcze nie sprawdzałem. Fajnie, jakby z któregoś kwiata wychodził kilo, bo dzięki kilofowi mógłbym sobie wykopać, e, moi drodzy, mm, dajcie mi jakiś jakiś dobry efekt, chciałem powiedzieć. Em, bo dzięki kilofowi mm, mógłbym sobie, kurczę, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie tutaj stone'a wykopać. Ze stone'a mamy losowy drop, pamiętajcie, także mógłbym tutaj fajne rzeczy podropić sobie. Mm, Co mi do craftingów się jeszcze tutaj przyda, kurczę? Wełnę mogę w sumie wziąć. Znaczy mam trochę wełny. Bardziej bym potrzebował teraz crafting table tutaj gdzieś w wiosce sobie znaleźć. O, i patyki mogę pozbierać jeszcze, dobra. To se pozbieram, bo to mi się przyda wszystko. E, I jedzenie na pewno muszę pozbierać, bo kurczę, tu będzie problem z jedzeniem, z racji, że wszystko jest totalnie pokiełbaszone na tym datapacku. A właściwie na tej paczce datapaków, także muszę pozbierać sobie jedzonko, bo nie jest, jak widzicie, za ciekawie tutaj ze mną w tym momencie. E, villagery raczej nie mają randomowych ofert, no niestety. Też można by nad tym pomyśleć. E, no i myślę sobie, że można by walnąć taką seryjkę paroodcinkową. E, nie coś mega długiego na długi czas, moi drodzy, bo wiadomo, to się przeje zaraz. Mm, Ale jakbyście dobili tę łapencję, myślę, że tutaj można by walnąć sobie z jakieś dwa, może trzy, może cztery odcinki, jeśli byłyby pomysły na nowe datapaki, jakie tutaj dodawać, żeby było ciekawiej. Em, Bo uważam, że to można fajnie update'ować. E, I czy naprawdę nie mam tu nigdzie crafting table? Bo bez craftinga to tak w sumie, e, no ja go sobie nie skraftuję teraz, bo nie mam totalnie, no nie ma tu craftingu, okej. Okej, także nieciekawie, możemy odejść jedynie i poszukać jakichś nowych bloków, których jeszcze, kurczę, nie przekraftowywaliśmy, jeszcze nie otwieraliśmy. Tu nic nie pozbieram, bo kilofa na razie nie mam. Mam tylko nadzieję, że kilof jest jakimś, kurde, craftingiem takim dostępnym dla mnie, normalnie, wiecie. Dobra, te kwiatki te i te miałem już zebrane, y, z tych lecą patyki. Trzcina w sumie ma, kurczę, przy sobie jeden crafting taki na dzień dobry, także polecimy sobie po trzcinę. Mm, No mówię, naj, największym tutaj utrudnieniem w tym momencie jest, kurczę, yy, dobrnięcie, mm, moi drodzy, do momentu, w którym... Okej, Blue Banner, to mnie to nie interesuje. Dobrnięcie do momentu, kiedy będę miał kilof, bo jak mam kilof, to już sobie będę kopał, to już mogę naprawdę wszystko dropnąć, mm, bo ze stona jest totalnie randomowy drop w tym momencie. Mm, Myślę, żeby to zamienić na, wiecie co, że wszystkie bloki są różne jakby dropy, z różnych bloków różne dropy. Mm, Aczkolwiek, no nie wiem, może zostawię tak, że wszystko totalnie leci, kurczę, z tego. Cześć, grzybki. Eee, dobra, grzybków tak na razie nie sprawdzę, to nie zbieram. Kolejne kwiaty, dobra, kwiaty to jest moja nadzieja, że któryś z kwiatów będzie miał w sobie kilof. Mossy Cobblestone Wall, dobra, to ja tego nie potrzebuję. E, w takim bądź razie. Ojojojojoj, powiem wam, że tutaj się niebezpiecznie. Drewno nowe jest przecież, halo! Dobra, zbieramy je, tylko bym instant, instant death tutaj nie dostał. Co to jest za efekt? Bad luck, okej, to jestem nieszczęśliwy w tym momencie. Dobra, co ja z tego mam? Ach, tak zarąbiście, naprawdę. E, Nie ma jak e, z drewna, kurczę, dostawać e, Nieważne. <laughs> Nieważne. Dobra, zbieramy sobie efekt po, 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 podwodni tej. Catsons, dobra. Tego kata niestety nie połączymy sobie w żaden ten, więc um, wszystko, co tutaj było, zostało sprawdzone. Ej. E, powiem wam, że jest niebezpiecznie, bo na razie nie znaleźliśmy craftingu y, kilofa, ale mam jeden pomysł zasadniczy. Mogę zebrać sobie dwa dirty i dwa gravele. W ten sposób zrobimy sobie tego takiego cursed dirta chyba, jeśli dobrze pamiętam. I mogę zebrać jeszcze piasek, ej, przecież z piasku mogę craftingów kilka zrobić. Może któryś akurat będzie mm, tym potrzebnym nam. Także zbieramy. O Jezu, mining fatigue. E, trawa. Trawa, bo szybko z-, prze-, przeroluje nam na inny efekt. Dobra, mining fatigue zostało wyłączone. E, także byleby teraz się drugi raz... Ło, no, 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 ty się uspokój, kurde. Robimy lasso, okej. Mamy lasso, kurde. No to fajnie, nie? Generalnie. Dobra, może chwilę poczekam sobie na tej saturacji. Bo tak prawie, kurczę, zginąłem. Co to... Co, co to w ogóle jest za datapack? Ja, ja się, kurde, pytam. Dobra. Ej, only new. Ty, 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 glina też jest spoko. Też mamy z tego jeden crafting taki na dzień dobry. Także ciap, bierzemy sobie glinę, moi drodzy. I dobra, mamy, mamy przycisk. Ach, god damn, no nie, to tego ja, tego ja totalnie nie potrzebuję, ale mogę gravel zebrać, który mnie teleportuje swoją drogą, dobra. No nie! <laughs> To będzie, kurczę, najbardziej wkurzające, że mogę zginąć w totalnie losowym momencie, bo instant... What ty, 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 ty? I to minuta, dobra, to, to muszę sobie zrobić tak. O, damn. To jest porąbane, kurde. Ja tu totalnie, powiem wam, wszystko mogę. Jak widzicie, no kurczę blade, dobra, mamy jump boosta i to takiego fajnego z tego, co widzę. No więc dobra, idziemy po piasek. Ech. Budowa domku to będzie tutaj najgorsza rzecz, szczególnie jak się pomylisz z blokiem jakimś, kurczę. Dobra, slowness, to, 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 to se zmienię. Mamy efekt invisibility. No okej, i teraz... Yy, a nie, to ja piasek... Po-, o Jezus, potrzebuję dirta, kurczę, dobra. Więc zbieramy... Nie, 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 znowu! Proszę, nie, no kurde, czemu ile? Mi dwie minuty, dobra. Musimy się, kurczę, zaciukać, bo po prostu to jest... No to jest niepojęte, nie? Dobra, daj mi jakiś efekt. O, tak, najlepszy efekt jaki mógł być. Yy... A gdzie są moje bloki? A tutaj są, dobra. To pozbieram sobie to i muszę teraz dirta zebrać, dwie sztuki. Także sobie niszczymy. Ja chyba będę w tej wiosce mieszkał, wiecie? Tak sobie myślę. E, więc dobra, tak się robi curse... O, o, zrobiłem sobie łóżko, fajnie. Dobra, akurat mi się przyda, nie? To, to tutaj nie narzekam absolutnie. Mm, skraftowanie sobie łóżka to jest dobry pomysł. Ech, keep inventory raczej nie będę tutaj robił na tej serii, wiecie? Tak, to znaczy to jest taka luźna myśl, nie? Nie, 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 żeby co. Ym, jeszcze zboże jakby urosło, mogłoby być fajne. Ym, bo z marchewek i ziemniaków nic nie zrobię, ale jak mam urośnięte zboże, no to to może mi dać jakąś możliwość craftingu tutaj, nie?
Bo zaczynam, powiedzmy, być desperatem pod tym względem. Rośnij. Eee, bo kończą mi się możliwości, wiecie? Takie rzeczy na teraz przekraftowanie. Chociaż w sumie to nie, mam nadal opcję wełny, nie? Tylko że do tego to muszę znaleźć wioskę z craftingiem. Eee, I tak myślę, że będę tutaj wracał w nieskończoną ilość razy. E, bo tak to się zapewne skończy. Czyli z was nie mogę nic zrobić. Czekaj, to dywany się robi z trzech czy z dwóch wełen? Och, nie pamiętam w tym momencie totalnie. E, jedzenia nie mam, tak, to na pewno. Może efekt... Mhm, mhm. Może efekt saturacji bym trafił tak? O, trafiłem chyba efekt saturacji po drodze. Um, także spoko. Dynie, dobra. Dynie mogą być też kolejnym fajnym przedmiotem. Także zbieramy sobie dynie. Yy... Okej, dobra, ten crafting mnie jara, szczerze mówiąc. E, tylko ja bym chciał w dzisiejszym odcinku chociaż trochę stone'a wykopać, wiecie? Także ja chyba wezmę sobie kilo, wiecie? Zróbmy tak, że kurczę, dzisiaj dam sobie jeden y, gif cyferkowy wooden, wooden pickaxe, wiecie? Zróbmy tak sobie, żeby było ciekawiej oczywiście, żebym mógł wam pokazać, że wszystko tutaj jest tak, jak powinno być. O, to jest straszne po prostu. Dobra, to wykopiemy sobie blok. O, blaze powder, super. Ym, co my tu mamy? O, nie, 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 to znowu! God damn. Ah. Okej, wyczyściłem sobie komendą efekt, bo to już jest... No przesadix, powiem wam. Przesadyzm tutaj jest na mnie. Kurczę, wykopałem dwa bloki, dostałem blaze powder, okej. Ale teraz, kurczę, mogę tutaj kopać dalej, dobra. Co dostaliśmy? Smooth sandstone, okej. Ja, ja bym chciał rzeczy z możliwością craftingu, wiecie? Albo najlepiej jakieś kilofy, okej, mining fatigue, o, świetnie, dobra, restart. E, więc lecimy. Kurczę blade. To jest po prostu straszne, dobra, concrete. Złote jabłko, okej, to mnie jara. Yy, tutaj mam nic ciekawego, tutaj nic ciekawego. Ja potrzebuję rzeczy z totalnie, kurczę, z, z możliwością przekraftowania, halo, strzała. No dobra, ale się ugasi, to się nie ugaszy tak nagle. Wow! Jaki ja mam efekt jump boosta, to jest po prostu przekurde masakra. Dobra, żelazo, siema, żelazo ma opcję craftingu. To mi się przyda. Mogę wrócić sobie w takim razie, wiecie co? Do wioski. I weźmiemy sobie, zobaczymy, co jest z Flint and Steel się robi, zamiast Flint and Steel. Wolę nie niszczyć za dużo tutaj bloków, bo kurczę, no. <laughs> Ciekawie by się walczyło na pewno na takim datapaku. Znaczy, abstrakcją w ogóle byłoby do, dotarcie do walki, że tak powiem. Bo kurczę, no. <laughs> Ani sobie skraftować co chcesz, ani sobie zrobić. Oj, shit. Dobra, na szczęście mnie tutaj ratuje, kurczę, moja wytrzymałość. I chyba tutaj gdzieś stawiłem dokładnie. To jest mój flint. flint. Także co ja zrobię z flint and steel, moi drodzy, bo nic innego nie przekraftuję. Super, szkło się robi, tak? Z tego już sobie nic nie zrobię w tym momencie. No to co, muszę dojść do stone'a tam i musimy wykopać trochę więcej stone'a, bo to jest, kurczę... Jezus, jakbyśmy tak grali survivala, to po prostu byłoby najbardziej, kurczę, porąbana sprawa, jaką można by grać. Okej, dostałem efekty jakieś tutaj mniej ciekawe. O, efekt Withera znowuż.
Ech, fajnie byłoby dostać kill-off, wiecie? Jakiś naprawdę fajny kill-off. Na przykład diamentowy, nie? O, bo bym, kurczę, potrzebował, szczerze. Tak, i to tak, i to tak bardzo, kurczę. Chociażby nawet diamentowy... No kurczę, nie teleportuj mnie w ścianę. Kill-off. Uh, gorzej tu dostajemy, okej, pojedyncze przedmioty. Mm, I z niektórych tylko jakbyśmy mieli więcej, moglibyśmy przekraftować. E, I też mam nadzieję, że nie dostanę zaraz znowu też jakiegoś porąbanego, kurde, efektu, który sprawia, że ginę tak nagle, kurde, nie? Dobra, poison jest znośny. Lewitacja, siema. Dobra, muszę wykopać w takim razie ten blok, żeby wszystko było w porządku. Uff. Gravel, serio. Dobra, zbieramy dalej. Mam chyba już pełny ekwipunek, swoją drogą. Ach, znowu się podpaliłem. No nie, no po prostu to jest porąbane. Teraz dostałem jakiś dziwny efekt. Znowu speed. Znowu fli flint, okej. Dobra. Efekt delfina, efekt regeneracji. Regeneracja jest spoko. Nie ma co na nią narzekać. Jak na razie nie dostałem żadnego przydatnego... O, to, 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 to dobra. Co, cofam, co mówiłem przed chwilą. Coś przydatnego jest na horyzoncie. Dobra, mamy tak. Eee... Ja nie mogę nic skraftować z tego, co mam, serio. Mogę sobie położyć co najwyżej... O, <laughs> siema. E, dosłownie nie mam nic tu. Ej, czy naprawdę nie dostałem nic, co można... O, to szanuję. Co mamy z tego? Mm. Dobra, nieważne. W takim bądź razie kopiemy dalej, kopiemy. Ja jeszcze mam chwilę cierpliwości, wiecie? Mm, bambus. No z tobą nic nie zrobię na ten moment. Konkret niebieski. Jajko jakiegoś stworzonka. O, to, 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 to nie to, panie. O, mining fatigue znowu. Super. Super, naprawdę. Muszę sobie zdejmować ten efekt, kurczę, przez zniszczenie czegokolwiek. No to co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, bo w sumie to by było na tyle, co miałem do pokazania wam z tego datapaku, z tej mieszanki datapaków. Jeśli chcecie faktycznie więcej odcinków, może da, da, data survival, czy jakoś tak byśmy to nazwali, no to zostawcie łapę w górę. dwa tysiące łap, lecimy z kolejnym odcinkiem. <laughs> I dorzucimy tutaj kolejne datapaki, które będą mnie gnębić, ok? Także dzięki za oglądanie, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No cześć.